Tak wyszło.
Ja jestem politykiem ostrożniejszym pewnie niż Rafał, niż większość z was mogłaby oczekiwać, jeśli chodzi o te mocne, potrzebne zmiany obyczajowe w Polsce. Ostrożniejszym dlatego, bo jestem przekonany, że także z twojego punktu widzenia i twojego przyszłego męża. Zmiany właśnie takie też naturalne, ciągle dla bardzo wielu Polaków. Nie mówię teraz o, o rządzących, o jakiejś radykalnej prawicy, ale dla bardzo wielu Polaków. To jest ciągle coś, co niełatwo przychodzi im akceptować. I w, w mojej ocenie trzeba robić wszystko, aby sytuacja y, y, na przykład y, y, osób o innej niż heteroseksualna y, identyfikacji, y, y, orientacji seksualnej, żeby czuły się nie tylko uprawnione ze względu na przepisy, które umożliwiają zawarcie związku partnerskiego lub ślubu, ale żebyśmy my wszyscy też jako ludzie czuli się wobec siebie jakby dobrze, żebyśmy z-, znaleźli w sobie tę gotowość i zdolność do akceptacji. I te dwa procesy moim zdaniem powinny postępować. Oczywiście politycy, ich decyzje, edukacja powinny wyprzedzać te naturalne zmiany społeczne, ale dobrze, żeby one nie były zbyt rozerwane, zbyt oddalone od siebie. To znaczy zmiany przepisów, na przykład umożliwiające zawarcie ślubu przez ciebie, one powinny być możliwie blisko jakby tego poziomu akceptacji społecznej. Z całą pewnością wydaje się, znaczy do, do mnie to nie jest pytanie kiedy, bo ja nie znam daty, ponieważ wiecie, że wymagałoby to zmiany przepisów w Polsce. Jeśli pytanie jest, ma być takie adekwatne do tego, co jest dzisiaj w Polsce, to jest pytanie, czy jeśli ja będę stał na przykład na czele większości parlamentarnej po nas-, następnych wyborach, to jedną z pierwszych decyzji będzie decyzja o zgodzie na związki partnerskie. Drugie pytanie dotyczyło, jeśli chodzi o szczepienia. Musimy rozwiać pewne nieporozumienia wokół, wokół tych haseł sanitaryzmu, represji czy, czy nierównego traktowania, czy, czy kwestii konstytucyjnych. No oczywiście mamy w Polsce zarówno obowiązkowe szczepienia dzieci, mamy i mieliśmy, przeżywaliśmy i akceptowaliśmy, akceptowaliśmy decyzję i dzisiaj tak też jest, o przymusowej kwarantannie, kiedy ktoś zachorował i nikt nie mówi wtedy o tym, że są łamane prawa konstytucyjne.
Ja już zapowiedziałem to publicznie i nie będę się z tego wycofywał. Jeśli eksperci, jeśli Rada Medyczna przy premierze zarekomenduje i publicznie potwierdzi swoją opinię na temat takiego, a nie innego rozwiązania, to moim zdaniem opozycja powinna to wesprzeć w imię odpowiedzialności, zdając sobie sprawę, że nie u wszystkich budzi to, delikatnie mówiąc, entuzjazm. Ale życie i zdrowie nas wszystkich wydaje mi się tutaj ważniejsze niż taki prawny komfort tych, którzy są najbardziej sceptyczni, sceptyczni wobec tego. Także proszę się spodziewać pozytywnej reakcji z mojej strony, jeśli oni wreszcie no, zrezygnują z tej bardzo kunktatorskiej polityki, bo pamiętacie, to jest ciągle pokutuje to myślenie, nie będziemy robili testowania tych, którzy wracają z Wielkiej Brytanii, bo stracimy poparcie w opinii publicznej. Powiedzieli to wprost w grudniu ubiegłego roku. Więc tak naprawdę mam do, do nich wielki żal o to, bo władza powinna brać na siebie odpowiedzialność. Masz władzę, jest, masz satysfakcję, wygrałeś wybory, rządzisz, ale to się wiąże z odpowiedzialnością także za trudne decyzje. Ja właściwie postępuję wbrew logice opozycji, proponując, będąc liderem partii opozycyjnej, wsparcie bardzo trudnej decyzji pod warunkiem, że ona będzie właśnie uzasadniona przez medyków i co do której będę miał przekonanie, że ratuje zdrowie i życie naszych obywateli, dzieci, no, całe społeczeństwo.
Ja zacznę, słuchajcie, od tej drugiej.